trzydzieści stopni w cztery minuty, zobaczcie, aż termometr zaparował. Czy to grzeje? Termometr, stoper, odpalam, patrzcie. To będzie bardzo ciekawy test, prosiliście wielokrotnie. Naciskam tutaj stoper. Oj, moment. Naciskam stoper. Zobaczcie, stawiam tu termometr dwadzieścia jeden stopni. Zobaczmy, czy to grzeje, czy nie grzeje. Minuta za nami. Muszę aż go przetrzeć. Zobaczcie, aż z różnicy temperatur zaparował się. Dwie minuty. Już mamy prawie dwadzieścia siedem. Trzy i pół minuty i zobaczcie, mamy trzydzieści stopni już na termometrze. To nie jest sztuczny kominek na parę, to nie jest na gaz, to nie jest na prąd, to jest prawdziwy ogień, trzydzieści jeden stopni. Grzeją, grzeją. Tylko biokominki G M T kropka P L.